W lutym i marcu Górnośląski Park Etnograficzny w Chorzowie zaprasza na kuligi. Przejażdżka pośród chałup okrytych śniegiem, saniami zaprzężonymi w konie to z pewnością ogromna frajda dla każdego miłośnika zimy.
Dzisiejsza akcja, jak i poprzednie, jest taką akcją, która ma na celu pokazać skansen troszkę z innej strony i uatrakcyjnić go dla zwiedzających, aby stał się on żywym miejscem, a nie tylko zwykłym muzeum. Jest to kulig, który organizujemy już od początku tego miesiąca. W momencie, gdy była brzydka pogoda, zapinaliśmy pod koniki bryczkę, natomiast teraz, gdy jest taka piękna aura jak dzisiaj, jest to tradycyjny kulig z saniami i saneczkami podczepionymi do nich. Obecnie jest to trasa po terenie naszego muzeum przez wszystkie podregiony, więc przez malowniczy region podgórski, przez region pszczyński, dąbrowski, więc tak w zasadzie to kulig jedzie przez cały Śląsk.
Chętnych do skorzystania z oferty Górnośląskiego Parku Etnograficznego nie brakuje.
Pięknie, tak.
Zainteresowanie olbrzymie. Generalnie odmówiliśmy już teraz, że koniki też muszą mieć dzień wolny, więc w niedzielę mają wolne. No i niestety przez to sporo osób nam już odpadło, natomiast obrót jest bardzo duży. Jednorazowo kulig jest w stanie przewieźć 16 osób, są to 4 rundki, czyli co godzina ruszamy. Taka przejażdżka trwa około 40 do godziny.
Zainteresowani mogą skorzystać z atrakcji od poniedziałku do piątku w godzinach od 15 do 18 oraz w soboty i niedzielę od godziny 12 do 16.